Hej, Sindro, dzwonię, żeby cię poinformować, że Patryśka Bailey Moon nie żyje, bardzo przykro mi z powodu straty. Patryśka, ej, jej nie było cały dzień w domu, nie? Jak to możliwe, że Patryśka nie żyje? Co się stało? Hej, kochane ptaszynki, witam was w pierwszym 100 dzieci challenge w wakacje. Z takich szybkich wiadomości ptaszynowych to na Instant Gaming można już kupić stadninę koni, a raczej dodatek rancho. Nie wiem, dlaczego on się nie nazywa stadnina koni, to chyba lepiej by brzmiało, ale w sumie rancho też jest spoko. W ostatni piątek też ruszyła wakacyjna seria i ona będzie raz w tygodniu. Nieraz będą dwa filmy w tygodniu, a nieraz trzy, więc te wakacje spędźmy razem. Zostawcie bilecik na ten odcinek i zapraszam do oglądania. Przypominam, że Patryśka u nas zamieszkała, że wybudowaliśmy jej zupełnie nowy domek tutaj, o, proszę bardzo, w rogu działki, który należy tylko i wyłącznie do Patryśki. A ja zapisuję teraz nasze wszystkie dzieci na zajęcia pozaszkolne. Konora zapiszemy do drużyny futbolowej, Odę do klubu poetyckiego, Cypriana na szachy, a Hiacynta na zajęcia z tańca. Przy okazji zmieńmy w końcu wygląd naszym wampirom, bo on wygląda, jakby był hydraulikiem. Zacznijmy sobie od Ody. Super outfit, laska. Niestety, ale Oda nie jest za piękna, nie ma jakiejś takiej super pięknej twarzy. Zrobiłam jej kilka outfitów. To jest jej mroczna postać. Wyobraźcie sobie, że was atakuje wampir i zmienia się w mroczną postać, w jakiś strój bikini na plaży z klapkami. Czas na Cypriana i wszystkie te wampiry mają jakieś mega dziwne sylwetki. Boże, co ty masz nie tak z tymi ramionami? No Cypriana dało się trochę lepiej uratować z tym wyglądem. Nie jest aż tak źle, ale zdecydowanie będzie musiał przypakować. Oda troszeczkę schudnąć, a Conor już się boję. Ej, Conor ma chyba najlepszą sylwetkę z nich wszystkich, tylko po prostu jest źle ubrany. Z Conora zrobiłam takiego typowego, indywidualnego, wyjątkowego sima z niebieskimi włosami, żeby go po pierwsze jakoś wyróżnić i po drugie podkreślić to, że on nie jest zwyczajny, ale patrzcie na jego mroczną postać. Ja mu zostawiam tą mroczną postać, jest po prostu <laughs> epicka i ten beret niech ma taki, jaki ma. Super, że właśnie dostaliśmy prezenty od tatusiów dla dzieci. Ja wszystko posprzedaję. I zrobiłam tutaj taką prowizoryczną siłownię, żeby mogli sobie poćwiczyć i wyślę ich do tego, żeby po prostu poćwiczyli, żeby trochę nabrali ciała, a Odę wyślę na bieganie. Jezu, jaki ona ma strój do biegania! <laughs> Biega jako kotek. A tu chłopaki trenują, żeby poderwać prawdziwe laski. <laughs> A Boże, to wygląda żałośnie. Ej, w ogóle dzisiaj ma urodziny nasze najmłodsze dziecko, Ben. Ja zapomniałam o tym, że on ma dzisiaj urodziny. Możemy go dorosnąć i w sumie jest taki luzik w domu, więc nawet teraz byśmy to zrobili i zaczęli od razu go uczyć różnych innych rzeczy. A więc nasze niebieskie dziecko, nasz uf, właśnie dorasta i będzie niemowlakiem. Ojej!
I będzie ruchliwy, okej. Czekaj, co on ma na głowie? Ach, to czapeczka w króliczka. A jaki słodziak! Weźmy go od razu, przybierzmy. Patrzcie tylko, jaki on jest słodki. Ale chcę zobaczyć, jaki on ma kolor włosów. Bo w sumie... Okej, brązowe, czyli włosy ma po Sintrze. O nie, kochani! Nasze wampiry są super głodne. Stało się, ona właśnie zaatakowała jakąś losową babkę, która była w parku i ja nawet tego nie przyuważyłam, wysłałam ją do domu, żeby nikt się nie skapł, że właśnie ona to zrobiła. A teraz będę musiała wysłać Conora i Cypriana do parku, żeby też napadli na jakiegoś sima i się napili, bo są oni rzeczywiście bardzo głodni, a nie chcę, żeby zaatakowali kogoś w domu. Noc. Idziesz sobie na spacer po parku w swoich różowych skarpetkach. Idziesz niestrudzenie. Aż jakieś dziwne uczucie, dziwny dreszcz każe ci się zatrzymać. Nagle podchodzi do ciebie jakiś chłop, który przebiera się za Lorda Vadera czy Vadera, jakoś tak? Robi jakieś czary mary i wysysa z ciebie plazmę. Po chwili nic nie pamiętasz. On sobie jeszcze fotkę robi, nie wierzę. Moje pierwsze picie plazmy z przypadkowej ofiary w parku. Brat też nie lepszy. Aha, ty masz taką mroczną postać w dresie. Kurde, trochę czuję presję, widzowie, bo mamy full rodzinę, nie mogę sobie zrobić kolejnego dziecka. I Sintra z każdym dniem robi się coraz starsza. I wiecie, to jest kurde jednak presja i teraz uczę te dzieci. Niech ci jeszcze Klementynka trochę pomoże, żeby dorosnąć teraz te bliźniaczki, żeby nie mieć, wiecie, tych małych dzieci ciągle, nie? Żeby je mieć jak najstarsze. Brat pomaga siostrze schudnąć, ćwiczą sobie... Aha, właśnie jej zarąbał w głowę, pozdro 600, właśnie ćwiczą sobie futbol. Ta jest co chwilę histeryczna, weź się opanuj, dziewczyno, żeby nie było, że ty mi padniesz. O, właśnie mamy zimę w Simsach, ojej, czyli będą pewnie jakieś święta zaraz, co? Ja nie wiedziałam, że te zajęcia pozalekcyjne są tak rozbudowane. Ona musiała przeczytać jakąś książkę, a teraz napisać wiersz bądź opowiadanie. No i tutaj, wiecie, sobie szukam, jest koło literackie, napisz wiersz, napisz opowiadanie. Nieźle, jestem ciekawa, co z tego wyniknie. Jak na razie to właśnie staram się spełnić im wszystkie rzeczy do tych dodatkowych zajęć. Tutaj on musiał grać w szachy, ten jeszcze musi potrenować futbol, ale jest taki problem, że on nie może trenować sam, zawsze musi z kimś, a jest teraz, wiecie, słoneczko, więc jak oni wychodzą na dwór, to się palą, <laughs> więc to nie jest chyba dobre koło dla naszego Conora, że on gra w futbol, jak przecież on się zaraz zjara. O nie, on ma pryszcze! Trzeba będzie jej zwalczyć, żeby mu nie zostało na całe życie. Ej, te wampiry nie mają żadnego mózgu, ja muszę cały czas je ratować, bo oni sobie idą potańczyć na tarasie, jak akurat świeci super słońce i oni, wiecie, siedzą tam. No po prostu to jest niemożliwe, co oni odwalają z życiem w ogóle. Jezu, kocham mieć nastolatków, kocham mieć nastolatków w domu. Ten się zajmuje tym, ten się będzie zajmował zaraz tą, Sintra może się zająć też jakimś dzieckiem i po prostu to tak ekspresowo teraz idzie i tak łatwo i przyjemnie. Niedziela wieczór, jutro oni idą do szkoły, hehe, wy już nie musicie.
I jestem taka zadowolona, dawno nie mieliśmy takiej równowagi. Wszyscy są ogarnięci, wszyscy mają odrobione lekcje, mają wszystko na zajęcia pozalekcyjne. Te maluchy będą miały jutro urodziny, jak się uda, bo już mają dosyć sporo, są nauczone. Zobaczcie tutaj, proszę bardzo, same czwóreczki w sumie. Kit, wspieram nasze dzieci. Oni sobie trenują, a ten ćwiczy taniec, bo on jest w kole tanecznym. Ej, to jest najlepszy czas ever. Te wampiry nie muszą tak dużo spać i w sumie jak je nakarmię ludźmi z parku, to jest gitara, więc on ulepsza nam wszystkie sprzęty, bo to jest ten mądry wampir, ten mądry syn. Ona opiekuje się dziećmi, troszeczkę schudła, nie wiem czy widzicie, bo kilka razy biegała. Ej, żeby to było takie proste jak w prawdziwym życiu, że sobie z 3 razy tylko pobiegasz i już jesteś 10 kg chudsza, nie? Żyć nie umierać. Nawet buntowniczy Konor zajmuje się rodzeństwem. Pełzanie! Ej, Ben się nauczył pełzania. Czy ich pogięło do reszty? Ja mam 11 tysięcy rachunku za prąd. Skąd my weźmiemy 11 tysięcy, żeby zapłacić za prąd? Załamka totalna. Ja nie wiem, Sintra, jak ty to <laughs> zrobisz. O, wróciły dzieci, plus jeszcze te dzieci mają zaraz zajęcia dodatkowe. O, wszystkie w sumie. Poprawa ocen. O matko, super. Hiacynt ma szóstkę, zaraz go dorośniemy. O nie, ona ma piątkę. Konor dostał szóstkę, a jego brat i siostra mają piątki. Ej, a Konor jest takim najbardziej właśnie nieukiem, takim buntownikiem. No dobra, poczekacie dzień, zobaczymy, czy jutro dostaną szóstki i dorośniemy ich, a jak nie, to Konor pierwszy dorośnie, no trudno. Wrócili z zajęć dodatkowych i Hiacynt teraz dorasta, będzie nastolatkiem. Jeszcze jeden nastolatek w naszym domu. Oh yeah, tak, bardzo się cieszę i chcę tego. Wszyscy mu śpiewają, a on, uuu, jakie włosy, snob i wredny. Ej, ten Hiacynt to niezłe z niego ziółko. Jeszcze jest tancerzem. Do żony podziwem dam mu aspirację, będzie do niego pasować. Ej, ale jaki ładny. Ej, no zobaczcie, że przystojniak totalny. Kochani, to się zaraz dzieje. Obie dziewczynki za chwilę będą potrafiły wszystko. O, już nawet Róża wszystkiego się nauczyła, więc możemy ją od razu dorosnąć. A jej siostra Konwalia za dosłownie 14% komunikacji. Dobra, w końcu się doczekałam. To nie było mimo wszystko aż takie łatwe zadanie, bo te dziewczynki strasznie opornie się uczyły. Ja muszę zadbać o te aspiracje Sintry, kurde, bo ona nie ma spełnionej tej aspiracji rodzicielskiej, a to by nam bardzo pomogło, żeby te dzieci się lepiej uczyły. No ale dobra, Konwalia i Róża teraz dorastają. Zaczynamy od ciebie. Uuu, jaka fryzura fajna. Róża. Wylosujmy jej cechę. Wesoła będzie, super. Róża wygląda tak. O Boże, <laughs> jaki śmiech. Jak Konwalia. Kleptomanka. Super, będziemy mieli złodziejkę w rodzinie, lubię to. Wow, jakie Konwalia ma włosy, jak jakaś księżniczka. Super, że wchodzisz w drzwi. Ojej, ona jest zupełnie inna z urody.
Zupełnie inaczej wygląda jak jej siostra. A tu coś się teraz stało. Czego on się nauczył, że wszyscy przyszli zobaczyć i klaszczą teraz i się cieszą? Ach, siadać! Uje! Słuchajcie, jeszcze tego małego zaraz dorośniemy, to będzie dzień urodzinowy. Ale najpierw w końcu zjedzmy sobie tort. Niech każdy zje tort. Chłopaki, wy to jesteście w ogóle kochani. Chciałabym mieć takich braci. To jest projekt Ody. Oni jej pomagali, ona sobie poszła w ogóle robić jakieś inne rzeczy na śniegu, a oni, słuchajcie, dokończali jej ten projekt. Częstujcie się tortem, częstujcie się tortem, proszę bardzo, zapraszam wszystkich. Smacznego, kochani. Lepienie bałwana o godzinie 23? Jasne, czemu nie? Bardzo chętnie. O, przyszedł dostawca pizzy. W ogóle jakie włosy ma chłop. O matko, ej, widzowie. Ja zauważyłam, że on ma prześliczne oczy, takie nietypowe. Rzadko się zdarza, żeby simowie mieli takie oczy. No nie jest żadnym ideałem, nie? Bo ma taki fest piwny brzuszek i w ogóle. Ale te oczy, ej, wyobrażacie sobie, żebyśmy mieli dziecko z takimi oczami? Ej, musimy zaryzykować i spróbować się z nim właśnie połączyć. Ej, on chce z Face Syndrome flirtować, w ogóle mnie to nie dziwi, ale bardzo się cieszę. Pierwszy pocałunek, omg. Błagam, chcę mieć dziecko z takimi oczami, jak ma ten typ. I jeszcze w ogóle nie jest jakiś brzydki z twarzy nawet, nie? Wiadomo, jest taki jak większość simów zrobionych przez grę, ale jest interesujący. Ej, dobra, ja wysyłam Sintrę teraz, żeby ona te filmiki tam pomontowała i żeby je normalnie wysłała, bo potrzebujemy hajsu na rachunki, ty. 10 tysięcy mamy zapłacić, a my mamy 600 na koncie. Niech cię nie żyje. O nie, słuchajcie, brat bliźniak Sintry. Wujek nie chciej. Ze starości. On był operatorem koparki. Dobra, nasze dzieci idą do szkoły. Fun fact, niektórzy nawet nie położyli się spać, więc idą zmęczeni. Końcówka tego dnia była trochę nieogarnięta. O matko, znowu ktoś umrzył. Jezu, ja się boję teraz patrzeć na kto to był. Obiecująca debiutantka. Aleksan teraz. Kurde, rodzina nam się kruszy. Ej, a ty nie idziesz do szkoły? Co ty masz za worek? Ona wyrzuca śmieci. Ej, ale ty nie masz do Ej, ona... Aha, bo one mają wolne, bo one dorosły, także spoko. Pizza na śniadanie? W wakacje można wszystko, kochani. Jemy pizzę na śniadanko o godzinie 9 rano. Ej, dobra, dostaliśmy zestawienie tantiem 1700 zł. Dostaliśmy jakieś gifty od tatusiów na urodziny dzieci, więc też sobie posprzedajemy. 11 tysięcy niezapłaconych rachunków, 4 tysiące na koncie. Ej, musimy zainwestować w ekologię, nie? W jakieś ekologiczne rzeczy, żeby zarabiać. Ej, no przecież my tego nie zapłacimy. Ja muszę, ej, całe szczęście, że... O nie, trzeba będzie go ogarnąć. I muszę wysłać Sintrę, żeby zaczęła nagrywać te filmy. Coraz więcej, coraz więcej. O, recenzję produktu nagrywaj, Sintra. Jezu, co się dzieje? Znowu ktoś umrzył. Spadek jakiś. <gasps> Hej, Sintra, dzwonię, żeby cię poinformować, że Patryśka Bailey Moon nie żyje. Bardzo przykro mi z powodu straty. Patryśka, ej, jej nie było cały dzień w domu, nie? Ale ja się tym nie przejmowałam. Mówię, jest wolna kobieta. Jak to możliwe, że Patryśka nie żyje? Co się stało?
Śmierć ze starości. Omygy, widzowie, musiały mi się mody wyłączyć i dlatego ona zginęła ze starości. No to nic, nie przejmujcie się, nie przejmujcie się, kochani, ja ją ożywię. Ja ożywię Patryśkę. Jezu, aż zawału dostałam mini, nie? Teraz w środku. Masz 24 godziny na zapłacenie rachunków. Firma elektryczna wyłączyła prąd w twoim domu, zapłać rachunki. O Jezu, przecież my nie mamy. My nie mamy. Komornik do nas jeszcze przyjdzie czy coś, ale jazda. Jak my zapłacimy w 24 godziny tyle? Dobra, coś wymyślimy, nie? Zacznę sprzedawać sprzęt domowy w takim razie. Kurczę. O, coś się tutaj nam rodzi? Czego się nauczył? Ben? Ben, czego ty się nauczyłeś? Błagam, raczkowania. Jest! Możemy go dorosnąć. Kurde, dobra, przynajmniej jakaś dobra wiadomość. Okej, idziemy dorastać Bena w takim razie. Idę mu zrobić tort. <gasps> Nie mamy prądu, żeby zrobić tort. I nie mamy żadnego tortu też gotowego. No to nieźle. Dobra, wróciły nasze dzieci ze szkoły. Liczę na dobrą wiadomość. Hiacynt skończył ze szkołą. Piątkę ma. Zbliża się bal. Jest! Uwaga! Oda ma szóstkę. Cyprian ma szóstkę. I Conor. I Conor też ma szóstkę. Dobra, czyli możemy ich w tym momencie dorosnąć. Bardzo się cieszę. Pójdę jeszcze z nimi na bal i ich wywalamy z chaty i robimy sobie kolejne dziecko z tym ładnym, pięknym simem. Widzowie, dużo ogarniania przed nami, ale mam nadzieję, że damy radę. Ale czy tak naprawdę damy radę, to okaże się za tydzień w poniedziałek na kolejnych 100 dzieci challenge. Jeżeli jeszcze nie zostawiliście, to łapeczkę w górę. Pamiętajcie, że na Instant Gaming możecie kupić sobie Simsy i fajne inne gry w super promocjach. A mój Instagram to pure_pia. Hejka!